Tak jak słuchamy dzisiejszej Ewangelii o tej Marcie i Marii, to tak czasami się nam wydaje, takie wydajemy <clears throat> takie wewnętrzny jakiś osąd, która dobra, tak naprawdę, czy Pan Jezus miał rację, mówiąc, że Maria okej, dobrze, a Marta troszczy się, tak jakby tak w podświadomości została trochę skarcona, czy niedoceniona została Marta. Tak sobie kiedyś, jak czytałem tą Ewangelię, kiedyś tak odprawiałem mszę świętą w szpitalu, tam gdzie jestem kapelanem obecnie, na Herberta, tak sobie pomyślałem, taka jedna myśl mi przyszła do głowy, że Marta i Maria to są siostry. To są siostry. Czyli można by powiedzieć, jakby wychodzą z takiego jednego gdzieś źródła. Czyli wychodzą z jakiejś takiej jednej wspólnego, można powiedzieć, mianownika. I teraz, czy Jezus miał na celu pochwalenie Marii, a jakby zganienie czy pogrożenie palcem Marcie? Nie. Dlatego, że nasze życie to są te dwie płaszczyzny. To jest ta płaszczyzna naszej relacji i więzi człowiek-Pan Bóg, ale z drugiej strony to jest ta rzeczywistość tej codzienności naszej, której jakby nie można zaniedbać, nie można jej jakby odrzucić. To są takie dwa filary. Tylko myślę, że dzisiaj Jezus pokazuje nam przez tę dzisiejszą Ewangelię, przez ten fragment, przez to takie, takie wydarzenie pewno, pokazuje nam jakąś taką pewną hierarchię, żeby te nasze ludzkie utrudzenia, obciążenia, te nasze ludzkie troski, ta nasza ludzka praca, ludzka codzienność, więcej ludzkie doświadczenia, te historie naszego życia przyniosły nam jakiś owoc i żeby były dla nas jakimś takim powodem do wzrostu, to trzeba mieć tą relację z Panem Bogiem. Trzeba mieć tą relację więzi, modlitwy, serca, sakramentu, słuchania i tak dalej. Człowiek, Pan Bóg, ja, Pan Bóg, żebym mógł zrozumieć to, co mnie w życiu spotyka. Bo nie jest łatwo zrozumieć wtedy, kiedy jest łatwo. Nie jest łatwo wtedy, nie jest wtedy problemem jakoś przyjmować to, co jest proste, to, co jest takie łatwe, ale o wiele trudniejszą rzeczywistością jest przyjąć krzyż. Jest przyjąć krzyż. Jest przyjąć trudność, jest przyjąć przeciwność. I to nam daje ta łaska Pana Boga, jeśli tak jak Maria siadamy u stóp Pana i wybieramy tą najważniejszą, najlepszą cząstkę naszego życia, naszego dnia Tą chwilę właśnie spotkania z Jezusem Chrystusem, które napełnia nas na życie, na każdy kolejny dzień, na każde kolejne doświadczenie, na każdy kolejny trud pewien, prawda, i radość, i wszystko, żeby na to wszystko spojrzeć oczami Pana Boga, nie tylko swoimi, nie tylko po swojemu, ale właśnie, żeby patrzeć na to przez pryzmat naszej wiary. Tego uczy nas Maria, Marta. Dzisiaj jest tą, która jest jakby zatroskana, pełna trudu i ten trud Pan błogosławi i mówi tylko, przypomina, przypomina Marcie o tym, żeby nie zapomniała wybrać tej najważniejszej cząstki w tym zgiełku dnia codziennego, w tym zgiełku naszego życia, w tym zgiełku tych naszych różnych trudów, doświadczeń, tych różnych naszych sytuacji, by tego nie zabrakło w naszym życiu. Niewątpliwie i Martę, i Marię uosabia święty Franciszek, dzisiejszy patron, który w życiu jakby jest tym znakiem głębokiej kontemplacji oblicza Jezusa Chrystusa, Jego serca. Jest jakby wzorem dla nas tego słuchania Słowa Bożego, tak jak dzisiaj wyśpiewaliśmy przed Ewangelią, że szczęśliwi, błogosławieni są ci, którzy, za, którzy słuchają Słowa Bożego. Święty Franciszek, on bardzo głęboko to pojął, on usłyszał, można powiedzieć, we śnie taką wizję: Franciszku, odbuduj mój Kościół. I on do tego stopnia był gorliwy i wierny, jakby zauf pochylony nad tym słowem, że zaczął odbudowywać Kościół, taki widzialny, z kamieni zaczął odbudowywać, ale potem jego, <coughs> w jego sercu tak następowała ta przemiana i to zrozumienie tego słowa Pana, aby odnowić Kościół przez swoje świadectwo życia, przez ubóstwo, przez służbę, przez pokorę, przez to takie ewangeliczne wyzbycie się wszystkiego, tego co światowe, tego co materialne i pójście za Jezusem Chrystusem. Owoc życia, którym się dzisiaj wielu zachwyca, świętych, świętego Franciszka dzisiaj, ale i innych świętych, owoc takiego życia, świętości jest jakby ugruntowany, zakorzeniony w tym, że wszyscy święci usłyszeli, słuchali i usłyszeli Słowo Boga, Słowo Jezusa Chrystusa i poszli za Nim. I to jest istota, i to jest wartość, i to jest ta droga, do której dzisiaj święci nas zapraszają. Słuchać Słowa Bożego, zachowywać się tak jak Matka Najświętsza w swoim sercu i wypełniać je.
Dzisiaj, dzisiejszy fragment Ewangelii jest zatytułowany Jezus w gościnie u Marty i Marii. Z czym kojarzy nam się gościnność? Co jest najważniejsze w gościnności? Żeby ktoś powiedział o nas, o, to jest człowiek gościnny, potrafi ugościć. Kobiety pewnie już pomyślały, co można ugotować, co upiec, czym poczęstować. Mężczyźni może też coś mają na myśli, co to zrobić, żeby ktoś się dobrze czuł, żeby ktoś powiedział o nas, o to jest człowiek naprawdę gościnny. Co jest najważniejsze w gościnności? Wyobraźmy sobie sytuację, że jest chłopiec, chłopak, narzeczony, zakochany w swojej dziewczynie, która świetnie gotuje, no i zostaje zaproszony do niej w gościnę, ale tylko raz na rok. Czy jest zadowolony z takiej gościnności? Pewnie wolałby skromnie raz na tydzień jakąś kawę wypić, skromne ciastko zjeść. Raz na rok. Nie o taką gościnność chodzi. Dzisiaj Pan Jezus, pokazując na przykładzie Marty i Marii, chce nam pokazać, że czasami my również zachowujemy się podobnie do Marty, która krząta się, niepokoi o wiele, chce jak najlepiej wypaść, ale zapomina o tym, co jest istotą, co jest fundamentem w życiu. Przypomina mi się taka scena, sytuacja w zasadzie, może zupełnie inna, ale bardzo pasuje do dzisiejszej Ewangelii. Kiedyś taki mój znajomy, zaproponowałem go w jednej firmie samochodowej, żeby mógł tam pracować. Młody człowiek, ale uchodził za bardzo zdolnego mechanika. No i spotykam szefa firmy za jakiś czas, pytam go, no jak tam ten pracownik, mój znajomy, daje radę? Zdał egzamin? Nie, wyrzu- nie wyrzucisz go z pracy? On mówi tak, wiesz, no ciekawa postać, na początku chciałem go zwolnić, bo nie był zbyt pracowity. Ale on ma niesamowitą taką cechę. Jak ktoś przyjdzie i oceniamy, że Ta praca, którą trzeba będzie wykonać w naprawę samochodu, potrwa pięć sześć godzin. On tak chodzi, siada, myśli, kombinuje i w końcu tak z pół godziny siedzi, nic nie robi, ale wstaje i wpada na taki pomysł, że to się da zrobić jednak w pół godziny. Pół godziny mu zajmuje myślenie, a później praca zajmuje mu dużo mniej niż oceniliśmy. Jest bardzo zdolny, ale najpierw musi długo myśleć. I teraz popatrzmy na nasze życie, jak my często nie wyrabiamy się z czymś, biegamy, mówimy, na nic nie ma czasu, pędzimy, a potrzeba mało albo tylko jednego. Czego? Właśnie zatrzymania i wsłuchania się w najważniejszą podpowiedź, o której mówi dzisiejsza liturgia słowa. Wyśpiewaliśmy w czasie Alleluja. Błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Zobaczmy, jak dzisiaj świat, człowiek albo nie chce, albo mówi, że nie ma czasu, aby wsłuchać się w tę najważniejszą podpowiedź. Nawet niektórzy mówią, no ja to tak raz do roku przyjdę do kościoła, wymodlę się tak mocno i wystarczy. Dzisiaj nawet w szkole jedna uczennica, ja przypominam o pierwszym piątku, ona mówi, proszę księdza, no ja nie będę miała czasu przyjść na pierwszy piątek, no bo ja, tak jak dzisiejszy patron, święty Franciszek, lubię zwierzątka i mam jazdę konną, dlatego nie przyjdę się wyspowiadać. Ja mówię, no wiesz, święty Franciszek lubił zwierzątka, ale jeszcze bardziej lubił Pana Boga. To przyjdziesz rano do spowiedzi, nie musisz po południu. No i znaleźliśmy rozwiązanie. Człowiek sobie potrafi usprawiedliwić nawet to, żeby się nie spotkać z Panem Bogiem. Zapominamy o tym, co jest najważniejsze w modlitwie. Nie to, żeby nie było rozproszeń, nie to, żeby były jakieś uniesienia, ale w modlitwie najważniejsza jest systematyczność. Tego nam często brakuje. Systematyczności, wierności Bożemu Słowu. Módlmy się o to, abyśmy potrafili w naszym życiu wybierać tę najlepszą cząstkę, którą wybierała Maria. Amen.